Witam wszystkich serdecznie. Poliwęglan czy szyba na klapę? Ja wybrałam poliwęglan z prostej przyczyny, przede wszystkim ekonomicznej i powiem Wam dlaczego. 3 lata temu, kiedy budowaliśmy pierwszy z tych inspektów, zadzwoniłam do szklarza i zapytałam o cenę szyby. Nie mam żadnych starych okien ani dostępu do takich rzeczy, więc miałam tylko jedno wyjście: kupić. I właśnie wykonałam wtedy telefon. Pan mnie zapytał, do czego mi taka szyba metr na 2. Ja powiedziałam, że chcę z niej zrobić sobie inspekt. Więc ten pan powiedział, że najlepiej byłoby, gdyby ta szyba była hartowana. I pamiętam, że cena była wtedy zabójcza, bo ta szyba miała mnie kosztować 800 zł. Po tym telefonie zrezygnowałam z takiego pomysłu, no i udaliśmy się z mężem do Castoramy i tam kupiliśmy właśnie poliwęglan. Kilka osób pytało na grupie ogrodniczej, jaki poliwęglan, jakiej grubości i chyba nawet tutaj na YouTubie ktoś zapytał, to ja już mówię. Poliwęglan, który jest w Castoramie, tam są chyba 2 albo 3 grubości. My kupiliśmy poliwęglan o grubości 10 mm, grubości 1 centymetra. Dlaczego? Bo on lepiej izoluje. I wymiar tego poliwęglanu jest metr na 2. Uważam, że jeżeli ktoś ma możliwość i ochotę w tej chwili na budowę takiego inspektu, to nie powinien czekać, tylko udać się właśnie do Castoramy. Nie robię tutaj reklamy, absolutnie, ale tam właśnie można kupić ten poliwęglan, można sprawdzić sobie na stronie internetowej Castoramy, kupić taki poliwęglan, bo od niego zaczynamy budowę inspektu, bo od jego wymiaru właśnie zależy wielkość skrzyni, krótko mówiąc. To tyle na temat poliwęglanu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.